Wrocław, Osobowice, drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wychodzę z cmentarza Osobowickiego. Po prawej stronie alei głównej, wychodząc ze cmentarza, jest grób profesora Włodzimierza Trzebiatowskiego. Obok podobny grób profesor Bogusława Jeżowska-Trzebiatowska. Leżą obok siebie na cmentarzu Osobowickim we Wrocławiu. W oddali widać bramę główną i jeżdżące w jedną i drugą stronę tramwaje i autobusy.